To jest podcast Zdrowie bez cenzury. Ja nazywam się Anna Kaczmarek i serdecznie Państwa zapraszam. Proszę Państwa, nawet pięćdziesiąt procent populacji choruje na tą chorobę skóry. Jest bardzo powszechna, a z drugiej strony jej objawy często są nieakceptowalne. Mówimy tutaj oczywiście o łupieżu, bo łupież jest chorobą skóry. I dzisiaj właśnie o łupieżu porozmawiamy z panem doktorem nauk medycznych Marcinem Zakrzewskim, specjalistą dermatologiem. Ten odcinek podcastu ma partnera, jest nim Derkos stworzony przez Vichy. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry.
Panie doktorze, jak to jest? Dlaczego jedni chorują na łupież, mają łupież, a inni nie? Czy może to być z powodu na przykład skłonności genetycznej?
Na pewno tak. Mówi się coraz więcej o tym, że łupież może być przyczyną, przyczyną łupieżu może być skłonność genetyczna, natomiast do tej pory nie wyjaśniono, w jaki sposób mogłaby być ta jednostka chorobowa dziedziczona i jakie geny za to odpowiadają, ale szacuje się, że na łupież choruje około pięćdziesiąt procent społeczeństwa, czyli bardzo dużo. Jest to najbardziej popularna, najczęstsza choroba skóry głowy.
Ale jednak choroba, prawda?
Tak.
Tutaj jakieś zaniedbania higieniczne mogą być powodem tego, że będziemy chorować na łupież?
Ona często jest tak kojarzona, że, że łupież to zaniedbania higieniczne, ale to rzeczywiście nie jest prawda. Łupież powstaje w wyniku zaburzenia mikrobiomu, czyli takiego swoistego ekosystemu, który mamy na skórze, nie tylko głowy, ale w ogóle na całej skórze.
Dużo się mówi ostatnio, tak, o mikrobiomie.
Tak, bardzo modny temat. No nie tylko o skórze, ale też mikrobiom jelit, ale, ale bardzo, tak, bardzo taki gorący temat. Potem następną, następnym czynnikiem, który ma wpływ na powstawanie łupieżu, to na pewno zaburzenie wydzielania i składu sebum skóry głowy i zaburzenie bariery skórno-lipidowej.
Mhm. A czy są jakieś czynniki, które powodują, że jest większe prawdopodobieństwo wystąpienia tego łupieżu? Jeszcze jakieś czynniki, no poza tym genetycznym czynnikiem, o którym mówiliśmy, i, i, i co powoduje na przykład, że on nawraca, bo przecież są takie osoby, które się borykają z tym łupieżem no, czasami przez całe życie.
Tak, łupież to, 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 to takie schorzenie, które rzeczywiście nawraca, dlatego bardzo ważne jest odpowiednie leczenie, sposób odpowiedni leczenia i pielęgnacja skóry głowy, ale na łupież zdecydowanie częściej chorują tak zwani młodzi dorośli i na pewno mężczyźni. To ma związek z Gospodarką hormonalną przede wszystkim, dlatego że w tym wieku, czyli u młodych dorosłych, kiedy dochodzi do, do dojrzewania płciowego i zwiększonego wydzielania hormonów, zwłaszcza androgenów, to wtedy skóra głowy się bardziej przetłuszcza, czyli mamy więcej sebum i dlatego częściej może dochodzić do powstawania łupieżu. I tak samo jest u mężczyzn, no bo wiadomo, u mężczyzn tych androgenów jest zdecydowanie, zdecydowanie więcej. No i następna grupa pacjentów to na pewno kobiety w okresie menopauzy, kiedy spada poziom estrogenów, a wzrasta często właśnie poziom androgenów. Też, też można częściej zaobserwować, że takie pacjentki mają częściej łupież.
Czyli to nie jest tak, że <clears throat> przestała dbać o siebie, <laughs> tylko po prostu jej okres w życiu powoduje to, że ma po prostu większą podatność na tą chorobę, prawda?
Tak, zdecydowanie tak. Poza tym też takim ważnym, ważnym czynnikiem na pewno jest odpowiednia dieta. Ludzie, którzy będą mieli, w, będą taki prowadzić bardziej niezdrowy, nazwijmy to, tryb życia i w diecie będzie więcej cukrów prostych, więcej nasyconych kwasów tłuszczowych, na pewno też częściej będą mieli skłonność do powstawania łupieżu niż pacjenci, czy no, no, nazwijmy pacjenci, którzy będą prowadzić tak zwany zdrowy tryb życia i będą na pewno pilnować zdrowej diety.
Panie doktorze, łupież łupieżowi nierówny, możemy powiedzieć, albo łupież niejedno ma imię. Jak to jest? Bo rozumiem, że mamy różne rodzaje łupieżu. I, i jaki, jaki może być ten łupież i który z tych łupieży występuje najczęściej?
Przede wszystkim rozróżniamy łupież suchy i łupież tłusty. Łupież suchy to taki, który występuje pod, pod postacią takiej drobnej łuski, drobnych płatków, często widocznych na skórze głowy, ale właśnie też na ubraniu, zwłaszcza ciemnym, ciemnym czy czarnym ubraniu. Łupież tłusty to z kolei łupież, który bardziej widoczny jest na skórze głowy, dlatego że ta łuska jest grubsza, często koloru żółtego, mocno przylega do, do skóry głowy, trudno ją oddzielić. Ale łupież nie tylko musi dotyczyć skóry głowy, czyli jakby mówimy o owłosionej skórze.
Mhm.
Łupież może dotyczyć też skóry gładkiej, czyli możemy mówić o łupieżu białym, który często występuje na przykład u pacjentów z atopowym zapaleniem skóry. Możemy mówić o łupieżu różowym Gilberta, też to jest taki łupież, który występuje na skórze gładkiej. Po, poza tym łupież może dotyczyć na przykład brody u mężczyzn czy, czy brwi zarówno u mężczyzn, jak, jak i kobiet.
No dobrze, a który łupież jest najczęstszy?
Najczęstszy to łupież suchy zdecydowanie. Ten, ten, który dotyczy skóry głowy.
Czyli
Ten, który widzimy na ubraniu.
ten, który widzimy na ubraniu, ten, który jest nie, niestosowny <laughs> w towarzystwie, tak. O ile, o ile, o ile w pewnym sensie objaw albo manifestacja choroby może być niestosowna, <laughs> prawda?
Tak, można tak powiedzieć.
No ale czasami tak to, tak to jest. Jak dużo osób w Polsce zmaga się z łupieżem?
Trudno powiedzieć, jak dużo w-, osób w Polsce, natomiast szacuje się, że tak jak już wcześniej wspomniałem, pięćdziesiąt procent jakby w ogóle społeczeństwa, populacji doświadcza, nie tylko w Polsce doświadcza łupieżu, także to, to jest no, bardzo częsta jednostka chorobowa i najczęstsza, najczęstsza jednostka chorobowa dotycząca owłosionej skóry głowy.
Nie tylko w Polsce. Mhm. No dobrze, jak przychodzi do pana pacjent z łupieżem, to jak pan go leczy? Jak się leczy łupież?
No, leczenie łupieżu zasadniczo jest bardzo proste, ale z drugiej strony też trochę skomplikowane. Bardzo proste, dlatego że najczęściej wystarczy zastosować dobry szampon przeciwłupieżowy, a skomplikowane dlatego, że tak jak już pani redaktor wspomniała wcześniej, łupież często nawraca, dlatego bardzo ważny jest odpowiedni sposób leczenia tego łupieżu, czyli tak zwane leczenie podtrzymujące. Dobry, co to znaczy dobry szampon przeciwłupieżowy? Dobry szampon przeciwłupieżowy to, to taki szampon, który będzie przede wszystkim hamował powstawanie łupieżu, ale też przyspieszał czy pomagał usuwać tą nadmierną, tą łuskę, która po prostu zalega na, na, na skórze głowy, czyli będzie zawierał też czynniki y, przyspieszające złuszczanie o działaniu przeciwzapalnym, przeciwświądowym. Y, Dobry szampon przeciwłupieżowy to też dobrze dobrany szampon do odpowiedniego rodzaju skóry głowy, dlatego że y, no, łupież, y, jaki jest, każdy widzi, ale może dotyczyć różnego rodzaju skóry, y, różnych rodzajów skóry głowy, bo my mamy różne rodzaje skóry głowy, tak jak skóra twarzy jest na przykład, nie wiem, mieszana, czy przetłuszczająca się, czy sucha.
Mhm.
Tak samo do, do tej jakby um, objawy dotyczą skóry głowy i tak samo mamy różne rodzaje włosów. I teraz powinniśmy dobrze dobrać szampon do rodzaju skóry głowy, który mamy i do rodzaju włosów, który mamy. I tutaj najlepiej, żeby rzeczywiście przyjść po pomoc do lekarza dermatologa, który pomoże taki szampon dobrać. Czyli jeżeli będziemy mieli skórę suchą i mieli łupież, to powinniśmy wybierać taki szampon, który będzie miał też właściwości na przykład nawilżające. A jeżeli będziemy mieli skórę przetłuszczającą się i łupież tłusty, bo tak jest najczęściej takie połączenie, to powinniśmy wybrać szampon, który będzie zmniejszał przetłuszczanie, czyli wydzielanie sebum i jednocześnie przyspieszał właśnie oddzielanie się tej łuski, czyli przyspieszał złuszczanie nadmiaru tego zrogowaciałego naskórka, który zalega nam na skórze głowy.
Mhm. Ale rozumiem, że jednak warto, szczególnie jeśli łupież nawraca, pójść do lekarza, prawda?
Tak, zachęcam, bo zdecydowanie lekarz, lekarz na pewno dobierze odpowiedni, odpowiedni szampon. No i też odpowiednio pouczy, przeszkoli pacjenta, w jaki sposób powinien tego szamp- ten szampon stosować, bo to jest następna ważna sprawa, że jakby szampon przeciwłupieżowy, szampony przeciwłupieżowe nie, nie wystarczy tylko umyć głowę i szybko spłukać. Powinniśmy tą, tą pianę, którą wytworzymy, utrzymywać na skórze głowy około trzech do pięciu minut, w zależności oczywiście od zaleceń producenta i tutaj też, te, też to jest ważne, żeby tego przestrzegać, dlatego że działanie lecznicze ma często piana, którą, czyli nie sam szampon, tylko właśnie wytworzona piana, która powinna przez jakiś czas mieć styczność ze skórą głowy.
Mhm. No właśnie, trzeba odpowiednio głowę myć, trzeba stosować się do zaleceń.
Jak wygląda sytuacja, jak wygląda życie takich osób, które z łupieżem się zmagają, u których łupież nawraca? Z czym one mają największy problem?
Nie jest to, nie jest to ciężka choroba, ale ponieważ jest to choroba, którą widać, w cudzysłowie oczywiście, często właśnie na ubraniu, to bardzo mocno stygmatyzuje tych pacjentów.
Mhm.
To pacjenci muszą często dokonywać różnych wyborów, między innymi w to na przykład w co się ubrać, czy w, czy w, często w jakichś takich kontaktach międzyludzkich, społecznych mogą mieć problem w związku z tym, że właśnie przez to, że mają objaw łupieżu w postaci białego pyłu czy białych płatków naskórka na, na ubraniu, mogą być postrzegani jako, jako osoby, które właśnie nie dbają o higienę, co oczywiście nie jest prawdą, tak już pani redaktor wcześniej wspomniała.
No dobrze, a jak pielęgnować skórę głowy, żeby zapobiegać powstawaniu łupieżu, ewentualnie <clears throat> pielęgnować tak, żeby, żeby tych nawrotów nie było? Tak powiedzmy sobie u osoby zdrowej, tak?
No powinniśmy mieć przede wszystkim odpowiednie nawyki pielęgnacyjne, czyli dobi-, dobrać odpowiedni szampon do rodzaju skóry głowy, który mamy, do, do rodzaju włosów. E, powinniśmy dokładnie ten szampon zmywać, spłukiwać, nie powinno nam, nie, on nie powinien jakby zostawać na skórze głowy. Nie powinniśmy tej skóry głowy przegrzewać, nie powinniśmy stosować zbyt dużej ilości y, środków do stylizacji, koloryzacji, przesuszać, czyli intensywny strumień powietrza, który będzie skierowany na skórę głowy, będzie na pewno nam mógł powodować nasilenie bądź nawet powstawanie łupieżu, bo z jednej strony przetłuszczanie jest niedobre, a z drugiej strony przesuszenie też nie. Musi być taka, taka równowaga zachowana. Natomiast osoby, które mają łupież i które leczą łupież, powinny stosować szampon przeciwłupieżowy na początku często, nawet codziennie.
Mhm.
Natomiast w momencie, kiedy te objawy łupieżu ustąpią, to powinniśmy stosować tak zwaną terapię podtrzymującą. Używamy teraz takiego słowa w dermatologii, terapia proaktywna. To znaczy, że pacjent używa leku, w tym przypadku szamponu, nawet wtedy, nawet kiedy nie ma objawów, przynajmniej dwa razy w tygodniu. Czyli nie mamy już objawów, pozbyliśmy się łupieżu, ale nie przestajemy używać szamponu przeciwłupieżowego, bo on będzie właśnie powodował to, że nie będzie nawrotów.
Czy spotkał się pan z takimi przypadkami, szczególnie, nie wiem, ostrymi, jeśli chodzi o łupież i jak to wyglądało dojście do zdrowia?
Tak czasem, czasem łupież przebiega bardzo intensywnie, z dużym świądem, z dużym rumieniem. Pacjenci przez to, że mają świąd, często rozdrapują tą skórę głowy, więc rzadko, ale czasem zdarza się, że leczenie szamponem nie wystarczy, trzeba dołączyć jeszcze dodatkowo jakieś bardziej intensywne leczenie dermatologiczne, farmakologiczne w, w, w terapii takiego bardzo intensywnego, bardzo nasilonego łupieżu.
No ale generalnie jest to coś, z czym można po prostu skutecznie walczyć, a najlepiej zrobić to z pomocą dermatologa, prawda?
Oczywiście.
Proszę Państwa, jeszcze raz. Łupież to choroba skóry. To nie jest żadne złe zachowanie czy, czy jakieś niedopatrzenie higieniczne. Więc nie ma co nikomu dokuczać, jeśli chodzi o objawy łupieżu. Natomiast rzeczywiście z łupieżem można, tak jak tu pan doktor mówił, walczyć bardzo skutecznie i do tego zachęcamy. Dziękuję.